Ja nie mam takich problemów. Cześć.
But we, but we are not officially together i wysłałem ci córkę Karolaka, która wygląda prawie jak on.
Boże, jaka przystojna.
<laughs>
Holy shit.
No, crushy, crushy. Kurwa, jak dawno nie słyszałem tego słowa.
No. No tak naprawdę nie mogłem się nigdy zakochać, tylko dlatego, że to masz Karolak, to był jeden wielki crush, to wszystko dlatego.
<laughs>
Lo <laughs> lore bomb. Bomb lore.
Czekaj. Bomb. <laughs> Potrafię rozpoznać gwiazdy po uśmiechu, tak?
To wszystko dlatego.
Co to jest?
Eee, Magda Gessler.
Karolak, mo- <laughs> Karolak w młodości używał materaca jako nitki do zębów. Spoiler.
<laughs> Ale jest to, że Magda Gessler. Co mi pisze? Może tylko nie Nutella na dekery. Trzeba z gościu z demencją.
<laughs>
A pierdolę. Lobby się rozpier... Co się z tą ligą dzieje? No bo ten się ze mną zamienić. Pewnie, że się zamienię, koleżko.
Good ending. Tyry, ty, ty, ty.
<laughs>
<laughs>
Tak. <clears throat> Masz, <laughs> masz tego Mario, kurwa, co skakuje na flagę. Może Aurora? Nie, nie chcę się grać Aurorą. Chociaż teraz fajna jest po tym, jak zbanowali Elektora.
Dobra, nie zbanował tam Kencha, wiesz co to znaczy?
Kurwa. Ale tam Kench jest generalnie zbanowany konwencją genewską, <laughs> więc...
<laughs>
Chyba, że o tym nie wspomniałem, ale troszkę mi się zapomniało.
Miałem fidla. Uuu, scary.
<laughs>
Spooky, scary skeletons.
Ja wiem, ten moment, kiedy słowo jest kluczem, a klucz słowem, no.
<laughs> A słowo w kluczu jest klucz. Czy ja znowu gram w Kalistę na topie?
Tak.
Gdzie jest kurwa Vex?
<laughs>
Nie pierdoli mnie to.
No dobrze. No może Dark Harvest? No w sumie nie mają.
Ziob-
Dobrze. Ziobro.
Ziobrze. Ziobro, ty kur... <laughs> Czy mi się opłaca wziąć Axiom Arcanist?
Ne.
Me?
Ne. A nie, bo ty w sumie drugie grasz niebieskie.
Nie no, drugie co ja... No ja...
No to nie opłaca się.
No tak. Ej, kurwa, erę mogę... Ja pie... <laughs> Nie no, przecież ja będę bombił.
No ja nie no, Elektor to...
Ja będę bombił.
Elektor dostał, Elektor dostał Bafika, więc trzeba grać.
Ja wziąłem Dark Harvest. <laughs> O co chodzi?
Przepraszam, przepraszam.
To jest ta sama Kalista?
Nie wiem. Yy, chyba tak.
Też miała World dwa tysiące piętnaście.
Tak, to chyba ta sama Kalista.
Jaki ole ją wyzywam od kurwy.
I to jest... Nie wiem, czy to jest ten sam midlaner, czy nie, ale... Diva Grabasoweca też była. W poprzedniej gierce chyba.
Diva Grabowiecka?
Tak.
What the fuck? Czekaj.
O! Co to było? A co to, co to za dźwięki kosmitów?
Sorry, kutasa ci wysyłam. Kutasa ci wysyłam.
O, aha, dobra. Ale to...
Kutasa ci wysyłam statkiem kosmicznym, dlatego. <laughs>
Dobra, ale to, to gdzie, bo to trzeba, wiesz, trzeba chować.
Gołębiem, także na spokojnie.
A, no to dobra. To pewnie coś, to pewnie, to pewnie sąsiadka dostanie.
Jak gołębiem to... <laughs> Dobra, invade.
No kurwa, spierdalaj z tym invade'em, no.
Invade!
A, sunie.
<laughs> No i jadymy na kurwę.
Nawet nie masz pojęcia, jak blisko byłem, bo zamiast kurwa klik, omknął mi się palec i prawie zamiast kliknąć G, kliknąłem D i myślałem, że się zesram, ale szczęście <laughs> udało się. Ale nie chcę tu zaczynać. Oj, chociaż kurwa, oczywiście zawsze trzeba zahaczyć kurwa o krzaczek. Dzień dobry, jest tu ktoś?
Hello, how are you? I'm the
Super, nikogo tu nie było, amazing. Wychodzimy stąd, a ja wychodzę.
To jest ten cały Polish amazing.
To Polish? Polish, że wypolerowane.
Co? Nic nie będę lizał, kurwa.
<laughs>
<laughs>
No to jest Veigar. Gdzie my widzieliśmy Veigara, co? Kiedy?
O?
Kogo widział?
Co? Gdzie my widzieliśmy trójkę? O kurwa.
Znaczy trój...
<laughs> Już chyba wiem, gdzie widzieliśmy trójkę. <laughs>
Znaczy trójki nikt nie musiał widzieć, bo generalnie to dobra.
A, zapomniałem, tak, Kalista ma ten budowany.
Kalistę zawsze, Kalistę dzida widać zawsze. Przepraszam, to...
Sorry. People up for God.
Mhm.
O, wow! Przepraszam.
No długo się z Kalist...
Nie miałem wart.
długo się z Kalistą nie bije.
Ale nie, nie miałem wart. Ja to przejebałem.
Brawo. Jesteś geniuszem.
Nie miałem wart, bo wyjebałem na Invade'a. Kurwa, kogo pomysł był ten Invade?
No chyba cię coś boli, że my to...
Ej, zapomniałem o jednym szczególe. Pikując Vex na topa. Ja kurwa nie umiem grać Vex.
A ten champion jest tak skomplikowany.
I ja nic nie kupiłem na... Ja nic nie kupiłem na wyjebce.
O, jeszcze lepiej. A już jesteś bardzo inteligentny. Ty zabijasz Czalistę? Nie zabijasz Czalisty. A jednak zabijasz Czalistę.
<laughs>
Mój Boże. British Fiddlesticks.
Nie, tylko nie British Fiddles. <clears throat> Jeszcze trochę, on był przed piętnastą.
O <clears throat> mój Boże, nasz jungler podejmuje znowu dobre decyzje.
O, bez kitu, bez praja z topa, bez praja z mida. No geniusz.
Geniusz. Najlepszy moment na branie krabów. Kragów, krabów. Dobra, ona może brać kraby. Ona jest tak upośledzona, że może brać kraby.
<laughs>
Kraby nowy obiektyw, boże rework sezonu, teraz krab jest main obiektywem.
No a nie?
Porusza się solidnie na rzece, zajmuje pół rzeki.
Kalista oficjalnie z takim przegrywem. trzydzieści sekund stał w krzaku, czeka aż do, to do towera podejdę.
No widzisz.
To? Tato, nie do ciebie.
To nie, to nie jest przegrywem.
Mordeczko. <laughs>
To ciekawe, czy kiedyś zapomnisz, jak się oddycha. Znaczy co?
Nie wiem, cały czas zapominam, że to się mówi piplap.
People. People.
Właśnie zawsze mówiłem people, nie wiem czemu.
People. People.
People, actually.
Actually, to przy wymowie słowa people powinno wychodzić powietrze z ust, inaczej jest wypowiedziane źle.
People. Boom. Well, actually to bloom. O, all jumpscare dla Swaina.
Unlucky kolega. No przykro mi, no ostatnio też kurwa tak mi zrobił, no to.
Garem. Dobra, bitka na autosy.
Ultował. Tego Swaina na trzysta, od trzystu lat na bocie nie było.
A! O lol, przeżyłem.
Żyjesz. What the fuck? Kolega, dostaniesz z i zdechniesz.
Nie wiem.
Chyba wiedziałem, co jesteś takim debilem.
Ja nie wiem, ja nie, ja nie wiem, ja nie wiem, nie wiem, co ja robiłem.
Jesteś takim debilem. Uciekł, ale nie, zawrócił.
Bo elektro ma.
Tak, tylko dlatego. To nie jest tak, że ty miałeś, nie wiem, dwieście H P i <laughs> zamiast cofnąć, to kurwa się nawróciłeś.
No tak. Nie no wujesz, że mnie.
To było najgłupsze, co ja widziałem w życiu. Iron by wiedział, żeby cofnąć.
No zo- Zostaw mnie.
Wiesz, pomocy psychiatrycznej.
To nie wystarczy. Halo, sorki.
Spoko, co kurwa. Koledzy mnie bardzo nie lubią generalnie. Ale Ezreal ma sześć jeden, nie no, cool dla niego.
Czekaj, dalej nikt Witzów nie wygrał?
O, szalone. My jesteśmy bliżej.
Crazy. And that make me crazy. Aha, w klona Fiddla trafiłem i chuj. Janker Messi, Janker Messi. Nice.
No, tylko że z Kalistą to będzie gorzej.
Hello, everybody. My name is.
To to on.
What the fuck?
<laughs>
<laughs> Gift, tak o.
O, klateczka zatrzymała jeszcze.
Free sub gifted.
No. No co, no jak kolega taki widzisz, on się lubi koleżankować, no to co? Ja mu bronić będę? La multa za trzynaście znowu. Co tam robisz?
Dymie.
Czemu dymisz? Why you smoking?
Gol!
E, kurwa, takan mnie goni!
O, Karakan! <laughs>
Bardzo ciekawostka, że my to wszyscy przeżyliśmy i w sumie nic się nie stało. Aha, i by the way, nie, znowu tak jakbyś się pytał.
O. <laughs> Tak zwany Christian incydent.
Byłem do tyłu, tak?
Co on pierdala?
Odpowiedni fragment słowa byłem, ale mu sprzedał tego autoataczka, Boże.
O, ale, ale on to.
Ale on kto kliknął, Boże, coś naklikał i wyszło.
Nie. <laughs> Coś się naklikało, nie wiem, o co chodzi.
No tak.
Proszę to usunąć.
Moja ulubiona babcia moment.
Halo, gdzie jest ktoś?
Woku, Wokulski w związku z Łęcką. Łęcka, co to ma być Wokulski? Coś się kliknęło, ja nie wiem.
<laughs> No to...
<laughs>
Klasyczek. Jesteś tutaj.
Hej, no. Po co mi w top? O, dzień dobry, Fidlarz.
A to filarz, to...
No co za szmata!
No jeszcze go wciągnęło.
A! To jest czterech.
Nie wiem.
Dobra, nie, nie, nic nie mów nawet na to pytanie, proszę cię.
Mam nadzieję, że oni sobie poradzą. Ja idę odpoczywać topa.
Nic nie mów na to pytanie. Liczę, że powiesz, a co ty tam kurwa robisz? <laughs> Też nie wiem, co tam robisz. Zobaczyłem fidlarza, zerkowałem. I'm a simple man. <laughs>
O, aha.
E, Seraf, tak?
Seraf, seraf. O, klateczka. Klateczka, incydent, incydent klateczki.
Klateczka.
Nienawidzę, kiedy jest klateczka, incydent, niestety. Ale wiem, że są małpy i one mają gorzej.
Jest. Że bawełnę zbierają.
Nie ma Kalista. Kurwa, zdążyła jebana. Zegarek malołka. Ale go...
<laughs>
Boże, jakiego on dubla zrobił, co tu się wydarzyło? Jak dobrze, że nie byłem przy tej sytuacji, nie wiem, co się stało. Ale go bijo.
Ale go palec ja... O! Ty, ja żyję!
A się prze... A, ale się przeraziłeś. Co? Co mu się stało? Fidel teczki wyciągał.
<laughs>
Najgorszy moment, kiedy Fidel wyciąga teczuszki.
Gorszy moment, kto wyciąga te czuszki, to jest mecenas Kaszewiak. I don't know whenever. Whenever! Nie, co to było? Jak, jak leciała ta piosenka?
Ever, ever, need to be together. Nie wiem, to Shakira śpiewa.
No co?
Tyle wiem.
Szaki, siekiera, siekiera. O Jezus Maria, Zreal!
Co tam się dzieje? Tam miała być Shakira.
Nie. <laughs>
Jezu, nie lubię momentu, kiedy jest Shakira bez Shakiry. To jest taki chujowy moment.
Jest turbo inting, a nie szak. O Jezu, Veigar. Sru! O.
Żeśmy oboje takiego kloca zajebali, że to było chuj.
O! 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 Pomóż dla mnie! O kurwa, żeś pomógł. <laughs> Bez kitu.
<laughs>
Opa! Dobra, nie patrz.
Kolega, ty nie jesteś snajperem.
Dobra, patrz, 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 patrz.
Kolega, to się źle skończy.
Iś! Dobra, nie patrz, nie patrz, nie patrz, nie patrz.
Ja nie patrzę, ja wiem, że Kalista idzie topem jeszcze. Najnormalniejszy dźwięk z portalu. Nie. Mi podjebał kanona <laughs> ultem. Nie, boję się.
O ty! Miss Fortune.
Kert. Co jak jest Fortuna Minis? To jest wtedy?
Wtedy Klara Konio.
O Jezus. Ona go zassała.
A! O kurwa, oddaj baton.
Boże. Biedny Milio.
Jezu, chciałem szybką gierkę. Mój pies już bręczy.
A? Nie, to nie mam powiedzieć. A Kalista robi kamienie, dobra. Ja tak szukam tej Kalisty, mówię, kurwa, co jest? Nie ma jej.
W poszukiwaniu Kalisty przemierzam cały ring.
Ale muzycznie mamy soula?
<laughs> Kącik muzy... Co? Mamy sola? O kurwa, mam cztery smoki. <laughs>
Właściwie chyba nie wiem, co się dzieje w tej grze za bardzo, nie, ale...
Ja mam jedenaście fragów skądś, ja myślałem, że troluję tą grę.
No widzisz, ja mam siedem.
Dobra, tepam bota. Nie wiem, po chuj. A, Baron jest, no to tepnąłem bota.
O, dzień dobry. Ja, kurwa, co on taki szybki? A, sweetnessy.
Hej.
<laughs>
Rodzice już mnie bardzo wyganiają z psem, także jak zaraz tego nie skończymy, będę musiał sobie kurwa iść.
Nie. To się postaraj, ta nie, kurwa. Robisz gówno.
No to to. <laughs> Ma to!
Na co? Kłamie?
Wkurwiłeś mnie, idę się wyjebać.
No i nie skończymy tej gry i dostaniesz za awka.
<laughs> Dobra, czekaj, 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 czekaj. Let me calculate. Calculating. Tryt, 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 tryt.
Najbardziej inteligentny calculating w twoim mieście.
Uff!
O, trafiłem ją.
Disconnecta aż dostałem, what the fuck?
Kalista tak bardzo wybuchła.
<laughs> Taką bombę dostałem, że dostałem disconnecta i tak for real. Dobra, tam jest Fiddle.
Tak, jest, jest, jest.
Kurwa. Chodzi o to, że z ulta chciałem go trafić, ale nie trafiłem.
Zajebał. A zdech. Wrażenia i tak. Znaczy zdech miał dom.
No to pilnuję chwilę. Patrz. Ja pier... <laughs> Nie dobra, ale to jest, to jest ta humor, który ja tak lubię. To jest mój ulubiony humor po prostu.
Tak, ja wiem, to jest top dwa ulubione.
Top dwa ulubione, numer jeden.
Numer jeden, żółtkuje.
Rzutkuję, I'm joking.
Prawie się udało, prawie.
A dobra, kończymy. Czemu ja mam full H P nagle, what the fuck?
Ilia się zapytaj.
Halo, Milio? A Milio do mnie tak, anker, anker.
Halo?
<laughs>
Jest Swain. No Swain stoi inbaza.
Daj go. Słoń zapierdala, <laughs> nie stoi. E ty, ja z psem muszę iść, kończymy, no. A ja maestri nie mam, kurwa, co ja chcę pokazać?
Chuja.
Tobie? No, kamerka.
Gdzie tam podkabluję do swojej przyszłej, niedoszłej, to zobaczymy.
Dobra, ja idę. Przyszła, nie doszła, będzie w piątek i wtedy, wtedy już może będzie doszła. Zobaczymy, czy sięgnę po jaja do kieszeni.
Oczywiście Kinder Jaja, tak, tak.
No, tylko Kinder jaja.
O.